Wraz z uruchomieniem nowego serwisu mBanku oddajemy do Twojej dyspozycji dwie wersje serwisu transakcyjnego. Przy logowaniu zobaczysz stronę wyboru, gdzie możesz zdecydować, do której wersji serwisu chcesz się zalogować. Jeśli masz już dostęp do nowej wersji serwisu, możesz korzystać z obu wersji. Jeżeli nie uzyskałeś jeszcze dostępu do nowego serwisu transakcyjnego, od razu możesz o niego zawnioskować. Jeśli logujesz się do dotychczasowego serwisu transakcyjnego, wybierz przycisk logowania po prawej stronie. Do nowego serwisu zawsze masz możliwość zalogowania się swoim dotychczasowym identyfikatorem. Dodatkowo masz możliwość wybrania alternatywnych sposobów logowania poprzez numer aktywnej karty, poprzez indywidualną nazwę użytkownika o minimum ośmiu znakach. Nazwa użytkownika działa do momentu jej wyłączenia. Wyłączona nazwa zostaje zablokowana, ale może być użyta ponownie. Nawet jeśli nie korzystamy już z nazwy, to nikt inny nie będzie mógł jej użyć. Jeżeli przez dłuższy czas pozostajesz nieaktywny, system wyświetli komunikat o możliwości przedłużenia sesji. W przypadku nieprzedłużenia sesji nastąpi automatyczne wylogowanie z systemu transakcyjnego.
Poznaj mBank od nowa.